Zaraz jedziemy w teren. Wyruszyliśmy w teren.
Takie masz.
Tak, będę ci to potem montować, bo mi się nudzi w życiu. Ogólnie mega mnie wkurza, bo na filmach mam zawsze mega dziwny głos. No, kurwa, zaczęło padać. Lekko, kropi. Ja widzę, bo na telefonie mam. Ogólnie mam plan z Wiktorią, że ja, bo ja odeszłam od hobby horsingu rok temu. I jak ktoś mnie zobaczy ze znajomych, to chowam hobby horsa za drzewo. Patyk. Fajny. Ej, jebnij nim tak, żeby się rozpierdolił.
Następny batek.
No weź to jebnij, żeby się rozpierdoliło.
To weź. Dobra. Poleciało dalej.
No ale daleko.
No naprawdę, chodź. Teraz pytanie, czy mi... O, dwa kamienie jeszcze. Omega, jak długo.
A co to, co to jest za ptaszek? Będę musiała to zamazać na filmie.
Jaki ptaszek?
To, jest, to nie jest ptaszek! To jest worek! Oh my God! Z kawką! Na wynos. To jest kawka na wynos. Dobra, kusuj. Wait, muszę sobie sznurówę zawiązać.
No bo nie.
Ogólnie Wiktoria jedzie na Carlosie, ja jeżdżę na Lavender.
Stop, bo ja muszę sobie włosy poprawić, bo ja tak w filmie.
Okej.
Musisz uważać, bo tam jest jeden wystający kamień, a więc no.
Okej. Na razie wyłączam.
Teraz to, którego się dopiero spodziewa. Chodź!
Jakim? A tym!
No pięknie. O tym kamieniu mówiłam.
Przez to skoczyliśmy. O.
Co? I tu jest ten kamień, który mówiłam.
Mhm.
I tu pośrodku.
<laughs> Yeah, boy.
Jakaś z mikrofalówki będzie.
Żebyśmy mieli energię. No.
Ale ma fajne serduszko.
Wielki skok.
Wielki.
No wielki, patrz. Nie laleczki czaki w tym.
Oczywiście. Dla ciebie wszystko. Laleczka Chucky. Ej! Ej! Laleczka Chucky jest za tobą. Laleczka Chucka jest za tobą. Po co kłamałaś, frajerko? W żywe mi oczy. Ogólnie?
Przeszkoda. To jest ta wielka przeszkoda, o której ci mówiłam.
Gdzie?
Tu! Tu!
Wow!
No to jest przeszkodą.
Co?
To jest
Where? Uuu, dobra, skacz. Fajna. Jedziemy.
Pierwszy raz w drugą stronę.
Pierdolę, prawie we mnie wbiegłeś. Jeszcze tu skok. Gdzie where are you? A ta huśtawka, dobra.
Siema!
Ja wiem o tej huśtawce, bo ją koleżanka zamontowała.
Serio?
No. Ja przez to przeskoczę. Fajny cross masz. Wow!
Gdzie? Ale mam nadzieję, że weź zrób przerwę od tego filmu. Jeszcze zrób cięcie, bo ja muszę mieć y, nagranie, żeby to móc zmontować na y, jakiś Jump Ways to Die, bo ja się walnęłam o tą kłodę.
Why? Okej, to idziemy? To będziecie mieli to teraz w tym długim filmie też. Przeskocz od razu przez to gówno. No weź się ruszaj!
Się boję skakać.
To skocz. No właśnie niskie. Ślicznie.
Ale ślicznie.
To idziemy robić jump ways to die. Będziecie mieli to tutaj również zrobione.
Ale szkoda.
Ale wysoka! To gdzie ta przeszkoda? Idziemy zobaczyć, o co jej chodziło. Jebnęłaś się w coś? Ale wysoka przeszkoda.
Ja się raz pewnie wywaliłam.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, bo tam jest korzeń.
Ale niska przeszkoda.
Ej, ale, ale ja się też prawie wyglebiłam.
Czekaj, to mnie nagraj teraz, jak ja się prawie wyglebiam. Bo znają, że się jeszcze znowu wyglebiam.
Ja się znowu zaraz to skoczę, żeby dobrze się skoczyć. <laughs>
Oj!
A ty chciałaś przez to gówno skoczyć, to ja pierdolę.
Bardzo, ja to zrobię, takie bardzo niskie przeszkoda.
Ja jadę. Sorry, że bekunęłam, ale jesteśmy po pizzy.
Ale to niskie.
O, teraz było dobrze.
Chodź.
Ja chcę na lavender skoki trenować.
Bo to jest koń przez ciebie.
E, ale pamiętaj, że nie możemy iść tamtędy, bo tam mieszkają moi znajomi.
Tam. Tam, dobra. Chodzimy prosto.
Których nazywam znajomymi, żeby nie było, że ich nie lubię. Ja pierdolę. Sorry.
X D. Zaraz będzie jeszcze jedna przeszkoda.
Nareszcie. Już dawno nie skakaliśmy.
To będzie jeszcze przeszkoda. Ale nie ostatnia, bo my idziemy sobie na
Smerel, wait. Get majonez. Halo, obróć się. One second. One second later. O. Idę. Idziemy tą piękną drogą. Ej, suń się z kadru. Okej. Na razie stępa. Tak. Ty się zaraz wyglebię.
Ej. Tutaj jest cross country. Parkour.
Serio? Fajnie. Pokażesz.
Nagraj mnie w parkurze tutaj.
Second. Ja przechodzę przez to.
No, mam z tego robić edity. Mam z tego robić edity, jej!
No chyba ja! A fu, ja mi się skóra starła. Ja mam tutaj... O, dobra, jeszcze jest mięcho.
Chodź.
Będziemy tędy wracać?
Tak, nie.
Fajnie.
Tak, no możemy.
Czyli przyszliśmy na tor crossowy i potem będziemy wracać.
Tu się nagrywa, a tu się startuje.
Wait, muszę sobie tą skórę zetrzeć do końca. Zobaczcie, jaką mam śliczną ranę. To wygląda o wiele gorzej na wyryly.
Pokaż.
Słabo, słabo wygląda.
No nie najgorzej, ja tu mam bliznę.
Ja mam w ogóle bardzo dużo blizn. Nie na rękach. Na przykład na technice, jak robi... Halo. Obróć się kamero. Ty kamera się nie obraca.
Przecież ja nie mogę wam zrobić myślę, że jak kamera nie.
No nie, chcę się obrócić, ale jest tu.
Ja nie wiem, jak lepiej nagrywać firmę.
Dobra, ja wam to obrócę w kapkacie.
Dobra, mamy lecieć już?
Mhm.
Tutaj są dwie przeszkody. Tak parkurem. No i to jest wszystko praktycznie.
Wow.
A to jest wielki i wybitny parkour.
Mhm.
Chociaż jeszcze się jedzie zazwyczaj tam.
Mhm.
A czy tutaj patrz.
Wtedy jest koniec.
No ja nie będę tego jechać, bo mi się nie chce. Ach, krwawi mi ta rana.
Żeby nie było, że od kogoś gapiam. Jest też nagrane? Żeby nagrywać go.
Nie, ja, ja jadę z GoPro. Czemu ty nie używasz kamerki GoPro?
I tam jest oficer.
Opa! Za huśtawką sobie kręcę.
Ale ty się przeskoczyć. Miałem się przeskoczyć.
Huśtawkę?
No. Jezu, tu jest pająk ogromny.
Ja pierdolę!
Jakbyśmy tego nie zauważyli, to byśmy mogli w niego wbiec. Prrr.
Rusza się.
Jezu, jakoś...
Okej, zaliczam sobie parkour.
Chodź, wracamy.
O nie.
Tylko że znowu nas wy... No.
To nazwam, nazwie to cross w lesie.
Chodź.
Bo tutaj w sumie ciągle skaczemy.
Jezu, ja zaraz lecę.
Ja znów będę miała gówniane trzymane kamerę. Bo ostatnio to się bardziej na kamerze skupiłam niż na chodzeniu. Znów się prawie wyglebiłam.
Tego kątem.
Content, wyglebiamy się w lesie. To już powinno być git. Jak nie chcę telefonu spierdolić przypadkiem. <laughs> To jest śliskie. Znów się prawie wyglebiłam. A noga mi się przekrzywiła. Gdzie my idziemy?
Tędy.
Okej. Dziękuję, że jeszcze trzeci konik. This vibe is very good. Ten, malutki. Ja patrzę na niego, patrzę na niego, że się. Powiedziałem go. Jestem chory. Ja pierdolę! Pająki nas nawiedzają. Przejdziemy sobie tędy. Na tym pająki. Nie? Skąd idziemy tam? Wait, muszę to poprawić. Ciężko się nagrywa tak. Strasznie może. Dobra. Dobra, jeszcze. Mam, trzymam też ten, mam ręką telefon w ręce. Teraz? No weź, tam wszyscy zobaczą. Niechaj będzie. No, co z nimi? Chciałem pająk. Dziękuję. I przepraszam bardzo, ja nagrywam ten filmik, lecz mam po prostu telefon, ja chciałam nagrywać, a ten typ nie chciał. Za bardzo. Bo widzę, że nie ma, sześć siedem minut jest. Chodź tędy. Ja się już zawracamy. Nie gadaj, co to za gra. Boję się. Kiedyś był taki piesek taki, że jak my przychodziliśmy tutaj, to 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 przychodził. Tak? Słodkie. Ojej. Już zapomniałem, jak tutaj się mieszkało. Bo taki teraz mieszkam. Chociaż kiedyś tutaj bawię. No chyba wtedy nie widziałam swojego, swojego domu. Jak mam widok na pole. Zakręcamy, dziękuję. Dobra, zrobiłam zdjęcie na okładkę. Jest big brain time, żeby zatrzymać się na środku drogi. Po co mi kazałaś stąd zgalopowywać?
Co?
O, kiedyś tu rowerami jeździliśmy z rodzicami. Jest.
Ładnie. Fajnie. Nie będę na niego. O nie, serio?
Masz tam. Stajesz tam. Tu. I teraz musimy się wyminąć. Musisz iść tam bardziej. Ja muszę iść tu. I musimy się wyminąć i wrócić tak jakby do swoich baz.
Jak my mamy się...
To są nasze bazy.
I o co w tym chodzi? Jeszcze bardziej proszę powiedzieć, wytłumaczyć?
Patrz. Robimy dwie to samo. Hop. Hop. I teraz to jest to się znowuż. Hop. Tylko musimy to w tym samym czasie robić. A więc trzy, dwa, jeden.
Idealnie.
Jeszcze raz. No i już schodzimy.
Fajnie.
Fajna gra.
Zajebisty punkt gry. Jeszcze tu. Tu zbiorę wodzę. I staraj się skoczyć na, na jedną fulę na ulicę.
No.
Wait. Grzywa.
Trzy, dwa, jeden.
Idealnie.
Dlaczego ty pewnie to strzeliłaś?
Co to ja?
<laughs> Tak. Już samo nie spadło.
No myślałam, że spadło. Ja w ogóle tego nie widziałam. Mów.
Trzy, dwa, jeden. Jedna fula. Jedna, dwa fule zrobiłam.
Ja też.
Jedną stronę, dobra, wchodzimy i idziemy dalej.
Serio, to się gówno przykleja do nogi. A jak wrócimy do domu?
Mam tak samą drogą.
To po co zachodzimy jeszcze dalej?
No bo mam tam swoją drogę ekspresową.
Widzę.
Ja muszę swoje dalsze skoki. Jezu.
Dalej skoki? Fajnie.
Dlatego teraz, żeby nie ten, nie tracić tempa, to kus.
O, prawie się wywaliłam znów. Galopuję do ciebie. Teraz już kusuję.
Ale teraz galopujemy, bo fajnie to.
Jezus Maria.
Jezu. Co to wielkie?
Ale i spada to w głowie.
I spadło, tylko się nie zapatrzyłam.
Spierdalaj.
Ja widziałam, że trzymam się wodzę.
Bruch. I mogę następnym razem z tobą na kawaliadę jechać?
Bo, bo. Tak.
Jej.
Powiedz, że będziesz półtorej godziny stała za kolejce do Aleksy.
Ale nie będę stała, no dobra.
Ale ja nie będę chciała w ogóle. Zobaczymy, co tam będzie, bo nie, z, z, może być coś inne.
Ja bym wolała ole mudry.
No może będzie, ale a wcześniej była misia.
Ale albo Lex. Serio?
No. A ja lubię akurat, no.
Fajnie.
Dalsze skoki.
Serio skaczemy przez pięki?
Tak.
Fajnie.
Teraz idziemy zaraz faktycznie drogę ekspresową.
A no szybko idzie teraz.
Co?
Szybko idzie.
Tak, lawenda?
No.
To jest dzisiaj nie jest sobota po dodanie tych koni. Ja bym poczekała specjalnie, żebyśmy jeszcze raz.
Rel.
Ja tam nie ma jakichś mega ładnych maści. I tutaj się samochodów, te które już były.
Bruch.
Chyba że jeszcze raz sobie zrobiłem niespodziankę i w końcu do tego kartonowego konia. Ja bym chciała szczerze.
Ale czego?
Tego kartonowego konia.
Andaluzyjskich?
Nie, ogólnie kartona konia.
Już jest.
Nie, nie ma. Nie ma kartonowych koni.
A czego ty chcesz?
W sensie, bo...
A taki do kupienia.
No. W sensie oni robią spoilery kartonowych, nie? No ja właśnie chciałabym.
No tak, ale chciałbym, ja bym chciała mieć kartonowego konia też.
Ja przynajmniej widziałam, no mega strasznie mega podstawowa animacja. Myślałam, że też, bo one chyba są czwartej generacji.
Jo? Jest tylko flakon, takie perfumy w odbyt.
Ale co? Również.
Spierdolił? Ciekawe czy...
Pewnie całą podał. Teraz nie będzie, będzie kus. Ale ty śmiesznie kusujesz.
Co?
Ile pokrzyw. Ty.
Powtórz to, co mówiłaś.
Jak ty śmiesznie kusujesz.
Dziękuję.
Powiedziałam śmiesznie.
No wiem. Dla byki.
Początek parkouru. Bo jeszcze jest ostatni parkour.
Aha, i będziemy się zawracać. Fajnie.
Jeszcze droga ekspresowa.
Ja już myślałam, że nią idziemy. To jest ten parkour? To jest ten parkour? Ja totalnie nie wiem, gdzie mamy jechać. No dobra, spróbujmy. A myślałam, że gdzieś tu będziemy skakać, nie? Bo tutaj też są kłody. One second.
Co to jest?
No. Teraz tu jest szybka, szybka droga.
Ślicznie. Tu jest dużo kłód, jak tak patrzę.
Musimy chwilę odpocząć. I to ty. Może coś nie
Nie znam.
Chwilę se stępa. W ogóle ja kiedyś na stępa mówiłem chód.
Bruch.
Chód, chód i galop X D.
Chłód.
Później dopiero się skapnęłam, że to jest stęp.
X D.
Chód i galop.
Jaka śliczna przeszkoda.
I chyba wdepłam w gówno.
Co?
Chyba wdepłam w gówno.
Nie śmierdzi, nie wali. Jeszcze raz skocz.
Nie no i dalej.
To podnieś buta. Ej, mi teraz też. Jak już nic nie wypłam.
No wiesz, może chodzimy.
To może przeszliśmy obok. To jest śliczny lasek. Wait, pójdź tam i zrobię ci zdjęcie.
Nie, bo my galopujemy. Tutaj jest droga ekspresowa.
Okej, wait, stop it.
On już wie, co jest tu.
Droga ekspresowa, przecież powiedziałaś.
No ja, on już wie.
Jedziemy, tak?
Zazwyczaj idę tamtędy, ale no jak dzisiaj nie mamy się odludzić.
Nie, tam mogę iść.
Dobra. I my idziemy do sklepu od razu.
A tam, a tam. Tam jeszcze jedna przeszkoda. Fajnie ten powiem ci. Fajnie robisz. Mogę tak chodzić. Chciałam. Szkoda. Ja bardzo lubię pieski. Ja nie przyjedziesz. Co? No tak, ale... Tak, to nie przyjechała. Ej, dobra. Ale diesel jest bardzo angry. Cześć, piesku. Mam już ubex. Co już mam ubex? Nie, to jest ubex. Gdzie musiałeś sprawdzić? To jest ubex. Był ubex. O nie, zabudowali ten dom tutaj. Na kogo? Dobrze, ja tam chodziłam. Tak, mieliśmy chodzić z literami, literami. Właściwie to na początek. Wtedy już tu daszek, nie? Ja w ogóle znaleźliśmy jakieś paszporty, studnia opuszczoną tam. Ta klasa jest pod piętem. Mega spoko ubek był. I myśmy jeszcze w jednym domku tam nie przeszli na strych. My się cykaliśmy akurat. Mogę iść na strych, na strych, no właśnie. Ja już chodziłam, ale nie zatrzymaj. Ej, pójdziemy na lody. Nie, tam mieszka kolega. No na pewno. Fajny teren. I fajny ten strych, ładny. Dwa, dwa, trzy, Jestem introwertykiem. No nie lubię obecności innych ludzi. Chyba, że- ale ja akurat lubię tych, lubię. Na przykład nienawidzę obecności Sandry. Tak. Nie wiem, nie lubi. No jest też. No. Ona jest ona nas nie lubi. Tak ogólnie. Ona mnie nie lubi, ona się nie lubi. Dziękuję. Nie, ja też jestem ogólnie się ona się nie jestem ona się wstydzi. Ona jest tym introwertykiem, ona nikogo nie lubi, tylko nie tak, że ona się wstydzi, tylko ona po prostu się wstydzi, na wstydzi mordę. Na przykład dzisiaj się na fajnie. Już mamy problemy, mamy bardzo gwiazdy, ale nie, ona się szkoda, bo powiedziałem, jak ty jesteś, ale nic nie powie.
Ale to jeszcze raz.
Ale ja się nie zobaczy. Albo na Halinę też, bo Halina w ogóle
Serio?
Tak.
Ja?
I w tym momencie kończymy nasz filmik.
Siema.
Hejka! Kończymy nasz filmik. Dziękujemy za oglądanie. Ale to będzie długi vlog. Zaraz będziemy montować.
Stawiamy pani na padochnera.
Okej, pa!